Czy możesz mi to obiecać?
Naprawdę nie możesz mi tego obiecać?
Czy naprawdę możesz mi to obiecać?
Proszę.
Obiecaj, że nikomu nie powiesz.
Obiecaj, że nigdy się nie zmienisz.
Obiecujesz?
Od teraz obiecuję poprawę.
Obiecaj mi, proszę.
Obiecuję, że będę grzeczny.
Obiecuję, że nie będę zmieniać.
Tym razem naprawdę obiecuję.
Nie obiecuj, skoro i tak tego nie spełnisz.
Jak nigdy tego nie spełnisz.
Ciągle tylko obiecujesz. Możesz sobie wsadzić do kieszeni te swoje obietnice.
Naobiecywałeś i co?
Nie zapominaj, co obiecywałeś.
sam mi to obiecywałeś. Ciągle tylko obiecujesz.
Teraz twoje obietnice.
Z obietnicami zawsze tak
Po twoich obietnicach.
Obiecanki cacanki.
Na obietnicach się skończyło.
Radość.
Już nie wierzę w twoje obietnice.
Obietnic się nie łamie.
Nie obiecuj mi więcej. Czy ja ci w ogóle coś obiecywałam?
To nie ja ci to obiecywałam.
Ja ci nic nie obiecywałam.
Ale kto ci to w ogóle obiecał?